Znaczy tak, jeżeli chodzi o TBS, to środki, które są w budżecie zabezpieczone na remonty domów, mieszkań i elewacji, przeleżały w TBS-ie nieskonsumowane przez praktycznie rok. W tym czasie z tymi środkami można było zaspokoić potrzeby innych mieszkańców, czy też organizacji pozarządowych, bądź klubów sportowych. Dziś na sesji to właśnie zrobiliśmy, bo organ wykonawczy próbował przesunąć kwotę 80 tysięcy złotych, której nie wykorzystano, na dwa różne zadania. Podjęliśmy decyzję taką, ponieważ uważamy, że rozpoczynając tą kadencję, składając deklaracje i obietnice wyborcze swoim wyborcom o zwiększenie środków na sport, dziś był czas na to, aby to właśnie wskazać i udowodnić, tym bardziej, że te środki, które leżały przez rok, mogły służyć już tym wszystkim młodym adeptom kopania piłki.
No i padły też takie argumenty już, no nie personalne, ale odnośnie polityki zatrudnienia w TBS-ie.
To znaczy tak, tu się zgodzę, jeżeli mówimy teraz o środkach, które miały trafić do TBS-u, mogę powiedzieć wprost, nie będę się krył ani gryzł w język. Ja wolę przeznaczyć 40 tysięcy dla dzieciaków kopiących piłkę, niż na zatrudnienie pani Katarzyny Brackiej, koleżanki pana prezesa Gaika z klubu radnych PiS w powiecie.
Ja chciałbym zapytać, dlaczego akurat RKS?
No, RKS jest jednym z takich największych klubów sportowych. Działają na naszym terenie już naprawdę bardzo długo. Niedługo będą mieć okrągłą rocznicę. Ja przed sesją kilkukrotnie rozmawiałem z panem prezesem, który zwracał się do mnie z prośbą o wsparcie w tym klubie sportowym. Wiem, że brakuje im środków na podstawowe wyposażenia tych młodych piłkarzy, a też na sprzęt, który będzie służył do tego, aby lepiej przygotować tę młodzież do kopania w piłkę i być może zajmowania i prezentowania naszego miasta na terenie powiatu, a może i województwa. I to jest nasz główny cel. Ważne jest też to, aby dzieciaki zamiast siedzieć przed komputerem, czy też chodzić po mieście i włóczyć się w niewiadomym to celu, spędzały ten czas po prostu na boisku.
Znaczy, tak jak padło na tej sali, żadnych dodatkowych etatów w spółce TBS nie utworzono. Wszelkie zatrudnienia, które są dokonywane w spółce, są dokonywane w ramach budżetu na wynagrodzenia, jaki jest w spółce już wcześniej uchwalony. Natomiast przesunięcie, o którym mówimy, spór dotyczył 40 tysięcy na dodatkowe naprawy dachów. Radni Koalicji Obywatelskiej, ku mojemu zdziwieniu i myślę zdziwieniu większości na tej sali, zdecydowali, że zrezygnują z remontów dachów, a przekażą te środki na ważny cel, ale nie tak pilny jak Wsparcie klubów sportowych. Uważam, że ten cel jest równie istotny, natomiast naprawa dachu jest czymś pilnym. Mamy jesień, po prostu ludziom kapie na głowy, a z tej sali dzisiaj wychodzi komunikat: poczekajcie, w przyszłości może środki się znajdą, dzisiaj są ważniejsze rzeczy jak sport.